Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym dziewiątym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Stumble Guys. Grę, którą tak znacie i kochacie oglądać na moim kanale. Zyskała już bardzo dużo wyświetleń, ale może mieć jeszcze więcej, bo to naprawdę niezła gra, nawet prawie lepsza niż Brawl Stars, ale wątpię, żeby prześcigło Brawl Stars. Tutaj jest, jak widzicie, nowa otoczka. Mnie nie było już w tej grze od ponad dwóch miesięcy, od trzynastego listopada, kiedy to nagrałem hashtag trzydziesty ósmy odcinek z tej gry, więc teraz nagrywam dla was trzydziesty dziewiąty odcinek z tej gry Stumble Guys. Nagrodę oczywiście odebrałem, mam dzikiego dzika legendarnego i jeżeli wam się spodoba ten filmik, to zostawcie mi tu ponad siedemdziesiąt pięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad ośmiu tysięcy subów i jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz gramy bardzo szybko. Tutaj grał mój taki kolega z Discorda, D J i podłoga boli mnie noga, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Wow, jak szybko się załadowało to lobby do gry. No i chyba teraz będzie losowanie jakiejś mapy, zobaczymy. Byle nie za ciężka, nie za słaba. Mój kolega Hejkat Blade w tą grę gra nawet jeszcze lepiej niż w Brawl Stars. Jego też pozdrawiam. Ciebie też pozdrawiam, dobra. Teraz dziki dziku biegnij. Czym prędzej sił w nogach. Dobra, dobra. Dobrze, dobrze. Nie, niedobrze. Bo już wpadłem od razu do wody. No niedobrze, niedobrze. Bo spóźniłem się z reakcją. Dobrze, dobrze. Chyba już wiem, co robić. Dobrze. Niedobrze, niedobrze. Ale to szybko się opuszcza. Zobaczcie, widzowie. siedem z szesnastu. Nie wiem, czy prześcignę innych. Ale cóż, będę próbował. Dobra. Przeskakuję. dziesięć z szesnastu. Nie wierzę.
Odpadam niestety z gry. No cóż, jeszcze chociażby jedną mapkę spróbujemy. Tutaj mi nie za dobrze poszło, ale gratki za to, że walczyłem do końca. Wszystko dobrze działa, dźwięk jest dobrze nastrojony. Dobra, stąd mogę wejść, bo widać, że tu mi za dobrze nie poszło. Mogę se to odebrać tutaj. Wojciech dwa tysiące. To chyba jeszcze raz spróbujemy zagrać, bo tutaj szkoda, że nie powróciłem do gry. trzydzieści dwa z trzydziestu dwóch. Może jeszcze jedna mapa, ale taka niezdradliwa byłaby dobra, bo tam to trochę było zdradliwie. No ale ja lubię ryzyko, widzowie, więc tutaj musimy po prostu wybrać i wylosować dobrą mapę. Dobra. Ciekawe, co mi wylosuje, byle nie to, bo to jest za ciężkie. O, znowu to samo. Jungle Roll. Może tym razem będzie to trochę lepiej. Dżungla. To jest wyzwanie w dzikiej dżungli. Karol Fritz Wiśniewski też musiał przeciwstawić się wyzwaniu w Australii w dzikiej dżungli. Dobra. Dobrze, tutaj. Teraz tutaj. O, zobaczcie, już znacznie lepiej mi poszło niż w ostatnim rozrachunku. Dobrze, dobrze. Nie spadnij, nie spadnij. Nie mogę spaść w tą czeluść, bo do razu koniec gry. Dobrze, mogę to jakoś okrążyć, zgoda. Ale to już muszę przeskoczyć. Nie. Muszę poczekać. Dobra. Przeszedłem tą mapę. Bardzo dobrze mi poszło. dziesięć z szesnastu, piętnaście z szesnastu. Ale to było niedozwolone, więc to jest poza konkursem. To tutaj bym tego nie zaliczył, bo on próbował z parytem to zrobić. Dzięki, mamo. Nagrywam. Tak w ogóle to tu przechodziła taka moja asystentka. Nie przejmujcie się nią. Dobra. Co by teraz tu zrobić? Jaka teraz mapa będzie? Z kangurkiem. Podobno z kangurkiem lepiej mi pójdzie. Ale zobaczymy.
No niestety, odpadam. cztery z ośmiu. cztery z ośmiu, zobaczcie. Tutaj tylko chyba jeden może wygrać. Ale kto wygra, to ja nie wiem. Ten odpadł. siedem z ośmiu. osiem z ośmiu. No cóż, to chyba koniec. Wiadomo, kto wygrał? Albo zobaczmy zwycięzcę. Kto wygra, ten będzie zwycięzcą. Naprawdę super gra. Cieszę się, że do niej znowu wróciłem, widzowie. Teraz ciekawe, jaką mapę temu komuś wylosuję. Zobaczymy. Laser Blast. Block Dash Classic. Myślałem, że to Laser Blast. Może ten Ilir wygra. Dobra. Na razie nikt nie odpada. Na razie jest spokój. No, zero na siedem. No ale ja już odpadłem przy tamtej mapie, przy laserowym wyłamywaczu. Przy tym kangurze. Kto pierwszy, ten lepszy. Zobaczcie. Oglądamy teraz, bo ja już niestety odpadłem, a chciałbym zobaczyć, jak też inni gracze dobrze se radzą. Jakieś lasery, nie wiem, bloki skalne dodajcie. To by było dobrze. Wcale nic, zobaczcie. cztery na siedem. W końcu ktoś odpadł. Chyba ten tutaj z pióropuszem będzie najlepszy według mnie. Albo banan, albo pióropusz. Bo ten tutaj Yeti mi nie przypada do gustu, więc wolałbym, żeby ten Yeti przegrał. Dobrze. Dobrze? Nie. Ten tu też odpadł. I kto wygrał? Yeti? Przebranie Yetiego wygrał? Tak, przegranie... Przebranie Yetiego wygrał. E wygrał. No cóż, to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek ze Stumble Guys, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka, papa. Elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.